Pierwsze sezony w ogóle na planie M jak Miłość.
Tak.
No, były stresujące bardzo, ale takie chyba pełne jakiejś akceptacji i w ogóle jakoś tak od razu zbudowaliśmy super tam atmosferę taką trochę koleżeńską, rodzinną i tak zostałam przyjęta od razu, więc bardzo dobrze wspominam, naprawdę.
A czy śledziłaś kiedyś ten serial wcześniej? Jak to?
Pamiętam, że jako dziecko, jak były początki tego serialu, to faktycznie gdzieś tam w telewizji leciało, ale teraz już się zgubiłam zupełnie. Już teraz nie śledzę i nie orientuję się tak bardzo. No, aczkolwiek dołączyłam, więc jakoś trzeba troszeczkę <laughs> zacząć śledzić.
Mhm. Okej. Jakie najbardziej wątki ciebie ciekawiły wcześniej w tym serialu? Nie wiem, czy pamiętasz może jakąś konkretną sytuację, która utkwiła w głowie?
Ojej, chyba konkretnej sytuacji nie pamiętam, ale bardzo lubiłam chyba jako dziecko taką domową atmosferę tam i jakby taką rodzinność, taką bliskość tam i taką jakąś normalność po prostu, że to nie jest jakieś takie nadmuchane, nie wiadomo co, tylko jest po prostu o człowieku.
Mhm. A czy bywało tak, że na przykład z rodziną zasiadaliście przed telewizorem, żeby oglądać ten serial, czy raczej nie?
Mało to pamiętam. Wiem, że była chyba sprawa z tego, że leciały jakieś odcinki M jak Miłość i faktycznie to oglądałam, ale to chyba byłam tylko ja i moja mama. No i potem jakoś to się przerwało, a szkoda. <laughs>